Po raz kolejny podziękować za kolejny wspólny rok z naszymi mediami i partnerami. Najbliższy czas i czas, który ostatnio trwa u nas, to 25 lat niesamowitości. 25 lat na rynku jest firma Asus, o tym trochę więcej powie Sławomir Stonik. I 25 lat następnych przed nami, aczkolwiek o tak dalekiej przyszłości pewnie nie będzie mówił, ale będzie mówił o przyszłości Adam Żelazko. Zapraszam i mam nadzieję, że końcówka tego wieczoru będzie bardziej happy i get lucky niż jest w tym momencie i się Państwo uśmiechną. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu, ja również serdecznie witam na naszych skromnych urodzinach. Przygotowując się do tego spotkania, założyłem moje jedny z ulubionych spinek z napisem „Wyobraźnia jest ważniejsza niż wiedza”. I stwierdziłem, że dokładnie takie hasło musiało przyświecać założycielom Asusa. Dlaczego? W 1989 roku czterech inżynierów, czterech przyjaciół postanowiło założyć firmę. Postanowili zrobić płytę główną. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że postanowili zrobić płytę główną do procesora Intel 486, którego architektury nigdy nie widzieli. Nie poznali tej architektury. To były czasy, kiedy Intel tak naprawdę bardzo blisko współpracował z firmą IBM i ta firma miała rzeczywiście udostępniane wszelkie nowości. W 1989 Asus zrobił swoją pierwszą płytę. Kiedy tych czterech inżynierów udało się na spotkanie do Intela, prosząc o udostępnienie tego nowego procesora do testów, Intel był oczywiście szczerze zdumiony, że ktoś był w stanie zrobić płytę, nie znając architektury procesora, wyobrażając ją sobie, ale uznali, ok, spróbujmy. Oczywiście okazało się, że płyta Asusa działała genialnie. W roku 90, w kwietniu dokładnie, czyli kilka miesięcy od założenia firmy, Asus podpisał umowę partnerską z firmą Intel. Ta przyjaźń szorstka, męska trwa do dziś. Dziś żadna premiera Intela nie odbywa się bez Asusa. Asusa premiery odbywają się również z sercem, z procesorami firmy Intel. Myślę, że dzisiaj o tym Adam jeszcze będzie mówił. Podsumowanie 25 lat nie jest proste. Myślę, że na podsumowanie przyjdzie jeszcze czas. Dzisiaj to jest tylko zamknięcie pewnego etapu. Mamy za sobą bardzo, bardzo duże osiągnięcia, wprowadzenie na rynek innowacyjnych produktów. Nasz pierwszy notebook, który tak naprawdę stał się podstawą do budowania całej kategorii w 97. Nasz pierwszy netbook w 2007, który tak naprawdę stworzył niszę rynkową i uruchomił tą kategorię. Kolejne, kolejne, o tym nie będę Państwa zanudzał. Ale żeby powiedzieć o efektywności tych działań, chciałbym przytoczyć kilka cyfr.
Obroty Asusa w roku 2013 globalnie zamknęły się na poziomie powyżej 15 miliardów dolarów. Był to nasz rekord. Dodatkowo w ciągu ostatnich 4 lat zostały one podwojone, co pokazuje tak naprawdę, jak dynamicznie rozwija się nasza firma, jak bardzo budujemy nasz świat IT. Mówiąc o rankingach, na dzisiaj numer 5, jeżeli chodzi o rankingi globalne na rynku PC-ów, ale jesteśmy w Polsce. Porozmawiajmy w takim razie o wynikach w Polsce. Tu też mamy się czym pochwalić. Na dziś Asus to jedyna firma, która 3 lata z rzędu była numerem 1, jeżeli chodzi o wynik według GfK Polonia notebooków, sprzedaży notebooków na rynku konsumenckim. Do dziś tylko Asus taki wynik osiągnął. Druga cyfra, która może Państwu uświadomić, jak wiele znaczy Asus dla rynku polskiego. W 2010 dostarczyliśmy na rynek ponad pół miliona urządzeń mobilnych, notebooków i netbooków. Ponownie, do dziś ten rekord nie został pobity. Dziś otwieramy kolejną kategorię. Mamy nadzieję na kolejne rekordy. Wierzymy głęboko, że dzięki naszej filozofii, naszemu podejściu do projektowania, do wdrażania nowych urządzeń, podejściu otwartemu, otwartemu na użytkownika, podejściu gotowemu na wyzwania, podejściu, w którym tak naprawdę liczy się innowacja, liczy się zadowolenie użytkownika, a nie tylko zrobienie produktu, który będzie generował przychody. Jest dla nas najważniejsze, żeby to użytkownik był zadowolony. Myślę, że Adam w swojej prezentacji pokaże, dlaczego wierzymy w te produkty. Ja nie będę przedłużał. 25 lat to w wieku każdego człowieka moment, kiedy z jednej strony staramy się już na poważnie podchodzić do pewnych tematów, myślimy poważniej o planach na przyszłość, ale jednocześnie cały czas mamy w sobie taką młodzieńczą odwagę, odrobinę szaleństwa. Myślę, że Asus jest właśnie na takim etapie. Odważny, młodzieńczy, szalony, ale też z bardzo mocnymi podstawami i fundamentami na to, żeby budować w przyszłości. Jeszcze raz witam na 25-leciu, zapraszam na naszą prezentację.